Cześć kochani, z tej strony Sara z kanału Świat Sary. Zapraszam Was do gry w Brawl Stars. Zaczynamy pierwszą rundę. Tutaj zbieramy skrzynki. Mam pierwszego Power Cube'a. O nie, ktoś tutaj idzie. Ale jutro będzie filmik z Toca Boca i z innych gier będzie pojutrze, po pojutrze. Codziennie będą filmiki. A mój ulubiony kraj to Japonia, ulubione zwierzę koty. I bardzo lubię anime i manga. A teraz zaczynamy. Zbieramy z Power Cubesy. Mamy ulta, ale to na koniec będzie. Bo tutaj jest trzech zadymiarzy, teraz będziemy razem grać. No i ale ciekawe, kto wygra, czy ja, czy tamten. Tylko że gdzie on jest? U mnie jakiś mocny. Co on ulta użył, czy co? Dobra, nie włączam sobie tego ulta, bo już wygrałam. Jestem numerem 1 i mam plus 10 pucharków. No i teraz film trwa cały 20 minut. 21, ale ja nagram to teraz, a jutro będzie z Toca Boca filmik. Pojutrze PKXD, a po pojutrze Roblox będzie. I może będzie pojutrze może będzie Stumble Guys, ale nie wiem. Bo mam bardzo dużo tych gier. Ale ja wolę grać w takie, gdzie grają prawdziwe osoby. Więc może nie być innych moich gier. Będzie taka seria z grami, ale będą też hole zakupowe i będą takie filmiki dłuższe trochę, jak ten troszkę dłuższy się będą. No i będę zamawiać haul zakupowy z temu będę robić, bo ta paczka sobie zamówię, ale przyjdzie. Jak przyjdzie, to zrobię haul zakupowy z temu.
Mój pierwszy filmik był z testami. Możecie sobie też obejrzeć, jak nie widzieliście, albo jak... I możecie zasubskrybować, jak wam się podobał film. Ale też no tam będę miała dużo innych rzeczy niż to, co wymieniłam. Będą też różne testy, takie i będą w co się ubieram do szkoły i w ogóle. Takie inne. Możecie napisać w komentarzach, z jakiej gry mogę jutro zrobić filmik. Ale zaczynamy drugą rundę. Czy tam którąś. Bo tutaj... No, teraz mówiłam, a teraz o czymś innym, a teraz o grze będziemy mówić, więc zaczynamy. Zbierzemy sobie skrzynkę teraz. Nikogo tutaj w ogóle nie ma. Ale krzaków jest bardzo dużo. Ale jest za to dużo płotów. Kolejna skrzynka tu jest. Ale tam już jest zadymiarz inny. Więc już wiadomo, że tutaj ktoś jest. Jest już 8 zadymiarzy. To ten filmik będzie trwał 20 minut i 56 sekund. Teraz to wszędzie jest takie buczenie, bo muchy wszędzie latają, lato się zaczęło. Ale nie, gramy nadal. No, dużo mocnych zadymiarzy tu jest. Ale ciekawe, kto wygra. No i mam drugie miejsce. Wiedziałam, że będę mieć drugie miejsce. Ale mam plus 8 pucharków, to też dużo. O, już mogę sobie odebrać, ale później odbierzemy teraz. Zobaczymy, na którym miejscu jestem na serwerze. Na 11 jestem, ale byłam na 12, więc jestem o jedno miejsce wyżej. Ale dlatego tak mam, bo 3 miesiące dopiero gram. Może 4 albo 3,5. Nie liczyłam, ale tak w kwietniu zaczęłam grać 2 miesiące temu. Nawet pod koniec marca chyba zaczęłam grać. 3 miesiące minęły. No i przegrałam 9. miejsce. 10. Teraz będę miała minus ileś tam pucharków.
2 minus mam. Coś jest online, ale albo jest w bitwie, albo w menu. Ale my się nimi nie zajmujemy teraz. Idziemy do gry. Na koniec będziemy grać w inne gry tutaj. Ale tutaj jest no dużo skrzynek, ale dużo mocnych zadymiarzy tutaj jest. Mnie tam, czemu ja tam go Power Cube'a tam zostawiłam? Teraz to jeszcze tam nie wrócę. Nie zauważyłam, jak grałam. Że mnie teraz zaraz odpadnę. Jak zwykle. 5 zadymiarzy jest. Ale ranga 7, więc przegrałam. I mam 0 pucharków. Ani nie mam minusu, ani nie dostanę pucharków. Teraz sobie na kogo zmieniamy? Broka, ale takiego na letniego, no bo dzisiaj takiego skina do niego wydropiłam, ale na niej też wydropiłam dzisiaj. Dopiero rano o 8 albo o 7. Czemu tego samego zadymiarza cały czas używają? Teraz to jest przegram, na dziewiątkę pójdę. Też mam 0 pucharków. Kolejne. Teraz mi będzie ten Daryl. Każdy czas Daryla bierze. Jakby też tak macie dzisiaj, że każdy Daryla bierze, możecie napisać w komentarzu. Wezmę sobie tego Power Cube'a i jak w ogóle mi znowu filmu nie weźmie, że dla dzieci jest, to wtedy napiszecie. Bo jak mi weźmie, że jest film dla dzieci, to już nie możecie, bo będą wyłączone komentarze.
Bo to mi samo bierze. Ale mam nadzieję, że nie będzie oznaczone jako film dla dzieci. To 7 plus pucharków mam. Teraz sobie odbierzemy 200 monet. Szkoda, że nie 200 gemów. Bo gemy by mi się teraz przydały. 10 na 10, 10 na 10 graczy jest. Fajnego ulta ma w ogóle ten wróg. Taki letni, takie rekiny. No. Bo ten normalny to mi się znudził już ult. Więc fajnie, że dali nowego skina. W ogóle takie letnie skiny się dali. Teraz jest w ogóle bardzo dużo eventów, ale ten Godzilla event trwał 3 miesiące, ale on był nudny bardzo. Już mi się ponudziły te jajka, zbieranie tych jajek, tych mutacji do zadymiarzy. Ale teraz to jest 3 zadymiarzy, a mi się wydaje, że jest ich z 15. Ciekawe, kto teraz wygra. Pewnie jak zwykle on, a nie ja. Jeszcze 9 minut do końca filmiku. Gramy. Ale jest teraz zadymiarzy, Edgar jest, więc ciekawie nie będzie, bo są dobrzy zadymiarze. Ale teraz tutaj jest ludzi na tym Brawl Stars. Już od 5 lat ta gra jest popularna. Ale to dziwne, że ta gra jest od 5 lat popularna. I widziałam, że ta gra ma 100 milionów pobrań.
Więc bardzo dużo. Inne gry mają 5 milionów albo jeszcze nawet 1000 mają. Stumble Guys ma ileś tam tysięcy. To sobie kogoś wybierzemy. Tarę sobie wybierzemy. I sobie wybierzemy coś. Znowu jest dużo do zadymiarzy teraz na grze. Może dlatego, bo ludzie bardzo długo grają w tą grę już. No a Tara to nie jest za dobry zadymiarz, no bo ten zadymiarz już go pokonał, a nie wiem. A ten zadymiarz też jest taki trochę, trochę lepszy od Tary. Mega świnia jest jeszcze przez 31 dni. Event, ale się jeszcze chyba nie zaczął. No. Jutro film też będzie trwał z 20 minut albo z 10. Albo po prostu będzie krótszy i będzie trwał 10 albo 15 minut. A może się też zdarzyć, że będzie bardzo długi filmik. Nawet dłuższy od tego. Ja codziennie będę film jeden dodawać z jakiejś gry. Albo jakiś, co wtedy wymieniłam na początku. Jak mi się już gry takie fajne skończą, co bym mogła nagrać popularne. Mam drugie miejsce teraz. Ranga druga. 8 pucharków dostanę. Dużo dosyć. Ale mam nadal rankingowy, mam brązowy, bo wczoraj zaczęłam to robić. Mam nadzieję, że do końca tego eventu z rankingowym. Tu ja miałam jeden rankingowy star drop, ale jakoś mi się nie wybił, bo miałam 200 błyskotek, a błyskotki nie są mi do niczego potrzebne.
I zebrałam sobie tego Power Cube'a. Ale 8 zadymiarzy, więc jeszcze dużo bardzo. Myślałam, że jest 6, a to 8. No i przegrałam. Byłam na 5. miejscu. Więc raczej 4 plus dużo. Tutaj kiedy to się skończy ta aleja pucharu? Za 12 dni. Za 20 znaczy. No. Pokazywałam teraz, że rankingowy mam jeszcze brązowy. Ale mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze wbiję srebrny. Ja wybieram baza. Bo tutaj nie ma dobrych zadymiarzy pokazanych. Ale zalogowany to mam krótko Brawl Stars. Miesiąc mam. Ale sobie wziąłam i zalogowałam, bo niedługo będę miała nowy telefon. Mieliśmy o grze gadać, to teraz zadyma jest, ale my pewnie przegramy, chociaż ja w to umiem grać, to my pewnie przegra nasza drużyna. Bo baz nie jest dobra akurat na zadymę. Mogę nie. No i mi zabrał ten Spike, ale on jest na szczęście z naszej drużyny, a nie z tamtej czerwonej. Jeszcze 2-3 minuty i koniec. Może 4. Nie no, 3 minuty. Smar strzelił gola. Jak można mieć nick Smar? W Smarze może się kąpie codziennie. Chyba że nie był z Polski czy coś. To jest ściana. Nie, przegraliśmy. Jeszcze może na dwie gry nam starczy czasu. Bo nie chcę za długiego filmu dzisiaj robić, bo to dopiero mój drugi film. Ale to taki mój pierwszy film, bo tamten to taki wstępowy 5 minut trwał.
Tak jest, kolejna runda, 19 minut, jeszcze 2 minuty, może na dwie gry chociaż starczy, no może na jedną, bo jedna runda mi się przypomniało, że trwa 2 minuty. No i ja w tą, czemu ta gra się wraca? Ja w tą grę ani jej nie lubię, ani w nią nie umiem grać. Bo ja w nią nie umiem grać w ogóle. No nie. No, ale my mamy na razie więcej, ale oni nas pewnie wyprzedzą. Przewidzę to. Bo ja w to nie umiem grać. I w ogóle nie pomagam, tylko utrudniam. No i gramy. No i oni już mają więcej, 10, mówiłam, że nas wyprzedzą. Jak ktoś mnie do Brawl Starsa do znajomych zaprosi, to pogram na filmiku tutaj. Na moim. No i my mamy niby 19, oni 20, oni 18. Nie wiem, czy my to wygramy, czy oni, ale pewnie oni. Ej! My wygraliśmy! Fajnie. Już myślałam, że oni nas wyprzedzą. I pa!